Tato, będziesz za mną tęsknił?
Tak.
U nas pierwsze atrakcje w grupie. Patryczek wziął prawo jazdy zamiast dowodu osobistego. Także nie wiadomo, czy poleci. A tylko ty mówisz, że ja jestem roztargniona. Hmm? Hmm? Przeproś mnie. Jeszcze. <laughs> Najlepsze jest to, że odprawa tutaj bagaży zamyka się siódma pięćdziesiąt, a od ósmej można załatwić paszport <laughs> tymczasowy, bo Patryk pobiegł z mObywatel. No i tutaj po prostu wybłagaliśmy, żeby przetrzymali, więc biorą ich walizki na taką rezerwę, więc jak zdążą, to puszczą je dalej. Oskar kupił im fast track. No i ciekawa jestem, polecimy czy nie polecimy? Czy Koci, my lecimy, no. Pytanie, czy oni polecą.
Idę sobie prezenty kupić.
Boże, ej, wiem, co mi kupi jakąś gazetkę. Na sto procent, zaraz wam powiem co. Kupić ci stoperan.
Powiedz mi, polecisz beze mnie?
<laughs> Tak.
Nie, słuchajcie, idziemy teraz o ósmej.
Ale przyniosę ci stoperan.
O ósmej mamy otwarcie tego wyrabiania tymczasowego paszportu. Ja nie wiem, co to się stało, aż po prostu mam palpitację serca.
No a ja jestem osobą, która najbardziej się denerwuje, stresuje. Ja nie śpię przed lotem, masakra, mam skręcony żołądek. Jak ja się dowiedziałam, że on wyciąga e, prawo jazdy, to myślałam, że słuchajcie, zemdleję. Ja jestem jeszcze taka, że ja się tak przejmuję emocje innych osób, że to masakra.
Ty zawsze mi to mówisz, no ale aż mam normalnie.
Jezus, ale jak Oskar na przykład coś się u niego dzieje, to u mnie to jest, ja jestem blada. Ja, ale ja jadę.
No zaraz nikt nie poleci. Nie, ty, ty ja też ja.